I walked in the corner with the body screaming dog. Never saw the back, but looking like Pablo in a club. This gon' make me feel the way like Tony Kimmel. You already know, you already know. I walk in the corner with the money on my finger. She might get it poppin', I might wipe it for the win. I already know, already know, you already know, you already know. I walk in the corner with the money on my
Siemaneczko, witam Was serdecznie, moi drodzy, na moim kanale. No i dzisiaj taki luźny vlogasik wleci, a mianowicie pokażę Wam, czym jeżdżę, jakim sprzętem pracuję, bo na pewno gdzieś tam może w filmach na szybko się przewinęło, ale nie do końca. Pokażę Wam tego DAF-a, pokażę Wam jaka naczepa, który rok to jest mojego sprzętu, jak wygląda kabina w środku, czym się różni, to sami sobie stwierdzicie, więc cóż, nie zostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa serdecznie do oglądania. I zachęcam Was oczywiście do zasubskrybowania tego kanału, zostawienia łapeczki w górę, komentarza i już bez przedłużania zapraszam Państwa do oglądania. Jeżdżę, a mianowicie jeżdżę DAF-em XF 105 460 kucy, 2012 rocznik, naczepa roczna to jest 2021 Krone i tak to się ono właśnie prezentuje. Naczepka nasza, roczna naczepa, ośka podnoszona, już nieraz Wam to mówiłem. Troszeczkę kurde uwalony ten samochód jest, no ale no nic nie poradzimy już na to. Tak to właśnie wygląda. Naczepa Krone Mega z podnoszonym dachem, to już też w ostatnim filmie Wam pokazywałem. A jak nie, no to nie pokazywałem, to tylko widzieliście, że był dach podniesiony. No co? Schowki z dwóch stron, standardowe, płytkie. Tutaj mam karnistry. W tych karnistrach jest AdBlue. Tak sobie wymyślił, kurde, mój nowy szef, że tu mają być AdBlue na w razie W. No, tak to wygląda. Patent na otwieranie. Nie ma tutaj typowej rączki, tylko za ten pasek trzeba ciągnąć. O, chodzi mi o tą rączkę, jak tam jest w szmitce. Tak to właśnie wygląda. Tak to właśnie wygląda. Niska. Z drugiej strony schowek. Koło zapasowe mało kogo interesuje w tych czasach. No.
I tak to się właśnie prezentuje, moi drodzy. No niestety DAF starszej generacji taki dostałem, jak to się mówi, to nie jest koncert życzeń takiego kurde dali. To nie jest ten w Globie, co jeździłem 106, to jest w niższej kabinie, ale on właśnie się tak prezentuje. Na normalnych żarówkach. Już też Wam to ostatnio w filmie pokazywałem, żeby wymienić żarówkę, to trzeba odkręcić tego imbusa, tego, to wszystko wysuwa się i jest dostęp do lampy. Żeby nie było, DAF 105, tak to się właśnie. No to cóż, zapraszam Państwa do środka, do mojego Ferrari. Tylko się nie przestraszcie bałaganu. O kurczę, ale ciepło. Elegancio. No i widzimy się na pokładzie. Światełko pstrykniemy. No i witam Was na moim pokładzie w DAF-ie XF 105. Tak to właśnie wygląda. Tu jest, kurczę, mój cały komputer pokładowy do sterowania Ferrari. Niestety, jak dobrze widzicie, menu jest ubogie, nie jest kolorowe. Tu mamy pokrętełko sobie. No i co? A może bym Wam przybliżył. Informacja o pojeździe. Wchodzimy, zużycie paliwa, ciśnienie turbo, poziom oleju. I takie sobie są tutaj funkcje. Ale to nie o tym będziemy dzisiaj. To są mało ważne te funkcje. Przygasimy. Najlepsze w tym wszystkim jest to, moi drodzy, że to nie jest manual, nie jest automat. <laughs> To jest skrzynia manualna. Sprzęgło, hamulec, gaz. Z góreczki jak się bujniemy. No i cały system jest tutaj. Niestety ktoś tutaj wygryzł, tak samo jak tutaj wygryźli. To znaczy mam to, o. Tylko muszę, kurde, że tak powiem, klej znaleźć, o. No i co? Sześciobiegowa, dwójeczka do przodu, trójeczka. Wchodzimy w górną skrzynię, czwórka, piątka na bok, szóstka do tyłu, pół biegi.
I patent fajny jest taki, że łapiemy tu za grzybka, cyk. I ona mówi nam dobranoc. <laughs> No, to tak właśnie wygląda. Niestety to jest mała kabina, więc wyobraźcie sobie, że to wam później pokażę, tą małą kabinę. No co, mała kabina. W tamtym dafie miałem tutaj półki z jednej strony i z drugiej, tu niestety nie mamy. Szafeczki są, szuflady, nawet sporawy, burdel na kółkach, standardowo u mnie. Tu mam, gdzie dokumenty trzymam wszystkie. A tutaj, kurczę, jest też taki nawet sporawy. Sorry, bo mi się, kurde, coś tu ubrudziło. Nawet taki dość głęboki. No i takie to właśnie schowki. Tu jest moje spanie. Czekajcie, opuścimy. Tu jest spanie. Ono w niczym się tutaj nie różni od tamtego dafa. Też tutaj była ta jama. Tu było troszeczkę węższe. Na napój mamy, ale nie mamy tego otwieranego. Lodówa. 106 jeździłem z 2018 roku, no to też była ta skrzynka stała. No i tam mam łańcuchy, płyny, bo ja jednak robię tygodniówki. Ale później w tej nowszej 106, co jeździłem tą nową, no to tu miałem szufladę wyjeżdżającą. No i łóżko górne. Tak to właśnie wygląda, moi drodzy. Nie, to właśnie wygląda. Tu też mamy tą szufladeczkę. Tu mamy stolik. Akurat sobie tutaj na tym kanapki kładę kawę. Bo powiem wam szczerze, jakbym wiedział, że będę jeździł dafem, to bym zabrał swoje wnętrze. Bo to, co miałem pomarańczowe, to ja miałem wszystko docinane pod tą wersję, bo Webasto tutaj wychodzi i ja też podłogę miałem docinaną pod te wyjście. Pod to wyjście miałem, półka by też tu elegancie pasowała, fotele. Niestety z tej strony podłokietnika nie mamy, pewnie z racji tego, że tu jest skrzynia biegów, tutaj jest. No, co my chcemy od 2012 rocznika? 2012 rocznik to jest. Rzekomo 460 kuni, ale jak to wygląda. A teraz wam pokażę, czym się różni mała kabina od tej w globie. Więc moi drodzy, teraz patrzcie, nade mną jest dach, tak? A ja stoję w takiej pozycji. Oczywiście jak sobie odsunę szyberdach i głowę wsadzimy <laughs> w szyberdacha, to normalnie stoimy wyprostowani. <coughs> I najlepsze w tym wszystkim jest to, no powiedzmy, że stoję wyprostowany. Chyba że jak otworzę szyberdach.
Tak jest. Widzicie? Otworzę szyberdach. Stoję wyprostowany, a ile jeszcze było do góry, nie? A teraz zamkniemy szyberdach. I żeby się nie uderzyć, ja w takiej pozycji jestem. No cóż poradzić, to nie jest koncert życzeń. Tak to właśnie wygląda. Patrzcie co, za mną jest łóżko. I ono też jest, że uderzę głową. Powiem wam, że normalnie przez 3 tygodnie, jak wstawałem z dolnego łóżka, to co chwilę tu się uderzałem, czy nawet jak się kładłem. No ale nic, to jest kwestia przyzwyczajenia. No i co? Mam nadzieję, że się podobał wam taki luźny vlogasik, <laughs> jak wygląda moje auto, czym pracuję. Więc zostaw subskrypcję, łapeczkę w górę, oczywiście z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. I widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Pozdrawiam serdecznie.